Witamy, proszę Państwa, na pierwszym powtórkowym dniu, jeżeli, znaczy na pierwszym, na pierwszym dniu powtórkowego Community Day. Jest godzina szesnasta zero jeden, a raczej nawet zero dwa, ja zaczynam nagrywać. Dlaczego tutaj? Bo tu był, yy, tu była seta Gibla i ja niechcący, jak wyłączyłem Gotchię, potem musiałem Gotchię pacnąć i ona się połączyła. Na szczęście seta Gibla <laughs> została przez Gotchię złapana. Więc kolejna seta Gibla jak najbardziej w mojej kolekcji jest. Szkoda, że nie jest shiny. Aga też nie miała shiny.
Nie, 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 nie.
Ja wam mogę pokazać, jakie mam shiny na dzisiaj. Jak widzicie, shiny Shinx, Shiny Gible, Shiny Gible, Shiny Fletchling, Shiny Fletchling, Shiny Gible, Shiny Tepig, Shiny Seedot z jajka, Shiny Duskull, Shiny Swablu, Shiny Machop, Shiny Fletchling, Shiny Oshawott, Shiny Weedle z jajka, Shiny Swablu i znowu Shiny Fletchling, Shiny Fletchling, Shiny Roselia, Shiny Gible, Shiny Fletchling, Snivy Shiny, Swablu, Shinx i Duskull. To są moje dzisiejsze shiniaki, jeżeli chodzi o to C D. Zróbmy tutaj sobie kolejne shiny checki. Jak już tutaj jesteśmy i cokolwiek y, nagrywamy. Ja wiem, zajebisty odcinek, tak, no ale powiem wprost. Yy, powiem wprost. Hajs sam się, nie, proszę Państwa, nie robi. Nie robi, niestety to nie rośnie na drzewie, nie można tego wysrać tak samo. Może z Incensa Shiny Machop też nie. Yy, niestety to trzeba, trzeba pozapierdalać, a czas przedświąteczny jest takim magicznym czasem, że nie, nie tylko jest magia, yy, że tak powiem, pod choinką i w czasie świąt, ale przed świętami też się dzieje magia.
Ja myślę, że w ogóle...
Z hajsem.
Ja w ogóle uważam, że Community Day podsumowawcze powinno być na początku grudnia, bo ten ostatni weekend przed świętami to ludzie się przygotowują do świąt.
Ta, no kurwa! Ludzie mają inne rzeczy do, robię, do robienia, prawda? No okej. Proszę Państwa, ja wiem, że gdzieś się zrespił Fletchling setka. Mam jeszcze trochę czasu, więc coś tam jeszcze może coś tam jeszcze nagramy, prawda? Może jakieś jajka się będą kluły czy coś. Jak będzie gdzieś ok ten Fletchling setka, to widzimy się na Fletchlingu sto I V, może będzie shiny. No i proszę Państwa, zrespiła się Roselia setka po drodze po Fletchlinga, zobaczymy. To jest, yy, nie powiem która, ale powiem tak, z, to nie jest ta i nie jest shiny, więc wiecie, zwiększam sobie szansę na shiniaka, nie? Takie wmawiam sobie, nie? Fletchling nie jest shiny, bardzo dobrze. Wiecie jak to jest, nie? Ja sobie wmawiam, że jak najpierw poklikam inne, to zwiększam sobie szansę. Ten też nie jest shiny, bardzo dobrze. Okej, o, nie dorzuciłem. O, uciekło mi. Dobrze. Ten Fletchling też nie jest shiny. Okej, okej, very nice. Okej, let's go. I proszę Państwa, Nie, i seta nie jest shiny. pięćset osiemdziesiąt siedem C P. Na triku łapiemy. Zobaczymy, czy się zapało. Jest. I to jest ta Roselia. To jest, proszę Państwa, ta Roselia. Szkoda, że nie shiny. Ale powinno wyjść nam tak, że na tym fletchlingu, jeżeli on jest dostępny, jeżeli nie jest za bardzo, że tak gdzieś tam powiem, za blokami w pewnej lokalizacji, to też się zobaczymy na secie fletchlinga. No. Proszę Państwa, jesteśmy tego fletchlinga setkę. Ja wiem, który to, ale tu jest dużo shiny checków. No to jest foka w szaliku. Foka w szaliku nie jest shiny. Więc my sobie tutaj porobimy shiny checki. Zanim klikniemy, proszę Państwa, Fletchlinga setkę. Bardzo fajne miejsce właśnie odkryłem na Żabiance. Bo tutaj można wjechać autem i sobie lury takie puścić. Więc bardzo nie wiem, to jest spoko, spoko opcja i miejsce, żeby zrobić live'a w samochodzie. Co nie?
No.
No bo zobacz, ile tutaj sięgamy. Normalnie tu raz, aha, trzy. No ewentualnie, ewentualnie na cztery stopy można byłoby lurować.
Mm.
No dobra, Oshout nie jest shiny, okej. No to klikamy dalej, rzucamy. Fletchling z, z tego, z Incensa też nie jest shiny. Swablu nie jest Golden Nuggetem. Proszę Państwa, kolejne Swablu nie jest Golden Nuggetem. O, Wiktor przyjechał. Wiktor przyjechał, widzę, tak. Wiktor, o kurde, dzisiaj biednie tylko Wiktor z tym, z młodym. Swablu nie jest shiny. Swablu nie jest shiny, proszę Państwa. Kolejny Fletchling nie jest shiny. I myślę, że już chyba czas kliknąć tamtego Fletchlinga, bo nie pamiętam, do którego on tutaj siedzi. To jest ten! I kurde nie, i seta sześć osiem sześć, proszę Państwa, też nie jest shiny, też na triczku, okej. Czy się złapał? Chyba się złapał. Zawsze mógł uciec. Oshout nie jest shiny. Jak już mówię, tu jesteśmy i trochę tych poksów jest i nie mam powiadomienia o kolejnej setce, to sobie tutaj porobimy shiny checki. Ale niestety, jak widzicie, nic nie chce tutaj być shiny. A jak szukaliśmy, jak tutaj wjechać, to był Shiny Gible. Jak też jeździliśmy z, z jednego miejsca na drugie, to jeszcze był Shiny Shinx, ale to wszystko wiecie, mi się wydaje.
Nie, nie wiedzą.
Shiny Venonat, nie, o Shinxie wiedzą, bo widzieli, jak mówiłem, co już mam, tak mi się wydaje.
A.
Yy, Shiny Oshout? Nie, nie. A ogólnie bardzo jestem zadowolony, że tylko Oshout'a dostałem jednego Shiny teraz na powtórce na razie i jednego Tepiga. To się cieszę. Przekręcę sobie pokestopami, którymi jeszcze nigdy nie kręciłem. Tu jest lider, mnie to nie interesuje. I proszę Państwa, Gible z Incensa zwykły.
Gible jest zwykły, boosted by weather, bo tutaj mamy teraz Windy Weather Feather. Yy, I zaraz sobie sprawdzimy, czy tam się wszystko połapało. Tak. I sprawdźmy nasze setki. No i tutaj dochodzi nam Fletchling, więc w ostatnim czasie kolejny Fletchling setka. Niesamowite, proszę Państwa, emocje, jak na łące. Yy, Gible z Lura nie jest shiny. dziewięćset jedenaście C P, cóż za bestia niesamowita. Yy, tutaj Buddy Catch Assista yy, złapał się. Jaki jest jego I V? Standardowo, nijaki jest jego I V. Ktoś mnie tu zaprasza na raid, nie dziękuję. Roselia zwykła. Ale dalej robimy shiny checki, bo tutaj widziałem, proszę Państwa, że właśnie z Incensa poleciał kolejny Gible i nie jest shiny. Shiny Gible zawsze moim zdaniem na propsie, chociaż mam tego do zajebania.
I Shundo.
Yy, Oszołt? Nie.
Razy trzy.
No przydałoby się dziś jakieś Shundo, prawda? No mamy jeszcze trzydzieści pięć minut. Może coś jeszcze wpadnie.
W ogóle mam bardzo ładne paznokcie, ale nie pokażę.
Tak, Agusia ma bardzo ładne paznokcie. A w ogóle jestem ciekaw, ile Pokemonów się zapałem, bo wszystko, co zapałem dzisiaj przed Community Day, usuwałem na bieżąco, żeby jak wpiszę sobie H zero, żeby wiedzieć, ile zapałem. H zero. H zero. H zero. No, jak na to, że w pracy to prawie siedemset poksów, to moim zdaniem bardzo dobrze. No. Trochę tego jest zapanego.
A tam był młody paruwa?
Yy, czyli kto?
Ziemniak?
Nie, nie ziemniak. Yy, młody ten, jak on tam ma. Ja zawsze zapominam, jak się nazywa. Ten od Piotrka.
A, dobra.
No, Roselia nie jest shiny. Tak sobie trochę postoimy, pogadamy. Catch Assista. Bellsprout może, bo ja go nie mam cały czas.
A ja mam.
Też niestety nie jest shiny. Szybko na triku. Yy, kolejna Roselia z Lura. Znaczy z Incensa wróć. Nie jest shiny i tam jeszcze jest Iwka z Lura. I na tej Iwce te nagrywki tutaj kończymy, bo nie mam co przedłużać. Iwka... Nie. I się cieszę, żadnej Iwki kurwa nie dostałem, nie? A znając życie, pewnie Hiszpan dostał dzisiaj multum. A mam nadzieję, że zobaczymy się na jakimś jeszcze Shundocheku. Proszę Państwa, C D is going, znaczy first day, motherfucker. Kończy się za fia minuten, minuten, you know what it is. I oczywiście stwierdziliśmy, że a, może jakiś jeszcze setka jakaś wyskoczy, niestety nie wyskoczyła. Podjedziemy sobie do Maczka na two for you. No i w tym momencie Gocia na Maczku na two for you napierdala mi shiny back to back Machop Gible. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o shiny plus H zero, to mamy dwadzieścia dziewięć sztuk, ale musimy jednego Pokemona odjąć.
O, Machop Shiny.
O, jak ja też dostałem Machop, patrzę. Ile C P? A nie, to mam innego.
dziewięćdziesiąt.
Musimy tego kupcze odjąć, bo ten kupcze był wczoraj około... Gible setka. No kurwa, teraz to sobie wiecie. Hmm.
Możemy tam podjechać, on się zmieni w inną setkę najwyżej, no i tyle, tak?
No tak.
No, Community Day December, bo mi pokazuje to powiadomienie. Możemy tam podjechać, zobaczymy, co z tego będzie. Yy, więc ogólnie dwadzieścia osiem Shiny uważam, że bardzo spoko. Catch rate Pokemonów moim zdaniem powinien być większy, bo... No... No inaczej te, po, pamiętam, pro, powiem tak, inaczej się łapały Gible, jak było C D na Gible, a inaczej się łapały dzisiaj. Zobaczymy, wy to oglądacie, to właśnie zaczy-, pewnie zaczyna się, albo trwa, albo chuj, kończy się kurwa drugi dzień.
Kończy się.
Miałem nadzieję, że drugiego dnia będę mógł w stanie pograć dwie godziny, nie w pracy, więc będzie troszkę lepszy odcinek, ale musicie to zrozumieć. A my zobaczymy się jeszcze, co tam z tego Gibla zostało. Proszę Państwa, tam nie pojechałem, bo potem ogarnąłem, że czas jest chujowy, ale ogólnie mamy godzinę siedemnastą zero siedem i dalej mamy respy Community Day i z Gocza mi zapała przed chwilą kolejnego Shiny Machopa. I zobaczcie, no jest Fletchling na dziko, przed chwilą się Foxy dorespiły i coś jest nie tak, bo już wcześniej zauważyłem, że coś jest nie tak, jak spojrzałem sobie na infografikę, bo dzisiaj na dziko nie powinno być na przykład Tepigów. A i, i Duskull też nie.
Do skuli chyba też nie.
I teraz mi się przypomniało, że mój pierwszy Shiniak to był Duskull i on na bank nie był z lura, bo wtedy jeszcze dopiero zarzucałem sobie lury w pracy. I spotkałem również zaraz przed siedemnastą Tepiga na dziko bez lura, bez insensa. I tutaj ląduje screenshot, bo zrobiłem screenshota, że ten Tepig tam kurwa stoi. Nie wiem, o co chodzi, ja się cieszę, może jakieś setki jeszcze co dzisiaj połapię czy coś. Właśnie, aha, nie, to jest powiadomienie z Discorda o Everyone, bo walnąłem i Aga walnęła Everyona na Discordzie, że coś jest kurwa nie halo, nie? I zobaczcie. Zobaczcie, no ma Oshout, ma Duskull, tak, no Pokemony, które są...
Spawnów nie wyłączyli, ale częstotliwość shiny piszą, że raczej tak. No zobaczymy.
Aha, że spawnów nie wyłączyli, ale że shiny rate jest na to mniejszy, tak? No to ja miałem dużo szczęścia, bo zobaczcie, jak wpiszesz sobie tutaj znowu shiny, to mam kolejnego Machopa. I on już był zapany po siedemnastej. No więc dla mnie bomba, sobie pojeżdżę jeszcze trochę w takim razie.
Albo na dziko dzisiaj... Czekaj.
Ale catch rate chyba też w ogóle jest gorszy niż był, mi się wydaje. Tylko jak zobaczycie, incense już jest zielony, nie jest pomarańczowy incense. Zobaczymy, czy incense działa dalej tak, jak powinien działać. I czy, jeszcze właśnie, jestem ciekaw, czy są questy. Zaraz tutaj sobie odbiorę. Tutaj sobie odbiorę, ale widzę, że nie, questy już nie są y, community dayowe.
Nie. Open five Gifts, proszę państwa. To nie jest quest na C D. Więc zostawi...
A nie, to respy zostają do niedzieli.
Ale to gdzieś pisali o tym?
<clears throat> Grafika jest tak dziwnie zrobiona, że chyba nie ma informacji.
Aha.
Chyba było.
Czyli w ten sposób. Bo mi się wydaje, że już coś takiego było, że respy zostają yy, przez cały ten czas trwania i dopiero wyłączą się respy w niedzielę. Ale że shiny, shiny, shiny szansa jest po prostu niższa, tak? Szansa na shiniaka jest niższa, a spawny zostają. I teraz w takiej sytuacji, Agnieszko, co robimy? Wracamy do domu? Wracamy do domu, ja muszę odpocząć, nie?
Tak.
No to wracamy do domu. No dobra, ja mam questy jakie mam. O, Shinx. Czyli zostawili respy, ale zmniejszyli szanse, bo tak było rok temu, ja pamiętam.
Dwa lata temu też tak było.
Też tak było, tylko teraz ja sobie nie mogę nigdzie przypomnieć, żebym na jakiejkolwiek infografice widział, żeby oni gdzieś o tym w ogóle coś wspomnieli, tak? Także albo ja zjebałem, albo...
Drogi Galiksu na przyszłość to
Albo infograficiarze zrąbali. Mi się jeszcze apka ścięła. Także do zobaczenia, pa.